Corveo Macrabia nea Domino Sancta, et Evangelium tuum sanctum digna vale annuntiat.
Błogosławcie Pana, wszyscy Jego aniołowie i wszyscy słudzy pełniący Jego wolę.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus ujrzał, jak Natanael zbliżał się do niego i powiedział o nim: patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod drzewem figowym? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Świat anielski, którego nie widzimy, a który jest, był zawsze fascynującym tematem dla człowieka. Duchy czyste, które towarzyszą człowiekowi w każdej sytuacji jego życia. Duchy czyste, które żyją życiem anielskim, wpatrując się nieustannie w oblicze Boga naszego, a które stają się aniołami w momencie, kiedy Bóg daje im zadanie. Duchy czyste, których nikt nie jest w stanie policzyć, o których słyszeliśmy w księdze Daniela, że jest ich dziesiątki tysięcy razy dziesięć tysięcy. W innym miejscu Pismo Święte powie, że są ich miriady miriad, a więc niezliczona ilość, tylko Bóg wie ile. Duchy czyste, które są tak jak my, stworzeniami. Albowiem Bóg na początku powiedział: niech się stanie ziemia i niebo. I rozdzielił światło od ciemności, co jest symbolem podziału na to, co ziemskie, materialne, widzialne i niewidzialne. Przecież wyznajemy Boga jako Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Świat aniołów był dla mnie zawsze niezwykłą fascynacją, zaproszeniem. Stał się podczas moich studiów, jeszcze w seminarium, tak silnym tematem, że pamiętam, szukałem wszystkich możliwych książek, jakie mi w ręce wpadły o aniołach. Zdecydowałem się nawet napisać pracę magisterską z angelologii, czyli nauki Kościoła o aniołach. Z biegiem czasu Matka Boża przebiła aniołów i pojawił się nowy temat, ale kto kocha Matkę Bożą, ten kocha i aniołów. Albowiem Maryja jest królową anielską. Powróćmy jeszcze na chwilkę do naszych dzisiejszych bohaterów. Są oni obecni na kartach Pisma Świętego wiele razy. W Starym Testamencie właściwie od początku Pismo Święte wspomina obecność aniołów. To anioł wyrzuca pierwszych ludzi. Bóg stawia przy bramie ogrodu rajskiego cherubinów z połyskującymi mieczami.
To anioł przekazuje Abrahamowi wolę Bożą. To anioł uczy Mojżesza prawa pańskiego. To anioł wyprowadza Izraelitów z Egiptu. Anioł przeprowadza ich przez Morze Czerwone. To aniołowie pojawiają się w działalności proroków. To aniołowie przekazują nieustannie ludziom wolę Bożą. A kiedy spojrzymy na Nowy Testament, już od samego początku pojawiają się tam aniołowie. Nieprzypadkowo zaśpiewaliśmy dzisiaj piękną staropolską adwentową pieśń. Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryi, bo to anioł przynosi od Boga najważniejszą wiadomość, jaką mógł kiedykolwiek przekazać człowiekowi. To anioł przekonuje Józefa, że to, co jest w Maryi, poczęło się z Ducha Świętego. To anioł ostrzega świętą rodzinę, aby nie wracali do Nazaretu, aby uciekali do Egiptu. I anioł nakazuje im z Egiptu powrócić. To anioł pojawia się, kiedy Jezus jest na pustyni. Aniołowie usługują mu. Ale zanim oni się pojawiają, pojawia się również anioł upadły. To ten, o którym słyszeliśmy dziś w Apokalipsie. Anioł upadły, demon, szatan, których jest wiele, albowiem wielu upadło. Pytamy się, jak to możliwe, skoro tak doskonałe duchy wpatrywały się w oblicze Boże, aby stały się demonami. Albowiem aniołowie, podobnie jak i ludzie, mają wolną wolę. Pan Bóg nikomu nie poszczędził wolności. I choć aniołowie swoją doskonałością są dalece wyżsi od nas, bo nie posiadają ciała, są wieczni, nie są związani z żadnym miejscem ani z upływem czasu. Właśnie dlatego ich decyzja podjęta w pysze, decyzja pychy, decyzja szatana, nie będę służył, jest decyzją na wieki. Jak długo człowiek żyje na tym świecie, może pokutować, może naprawiać swe grzechy, może współpracować z łaską Bożą. Anioł żyje poza czasem, zatem jego decyzja była ostateczna na wieki. To, moi kochani, stało się przyczyną nienawiści szatana do człowieka. Albowiem szatan wie, że człowiek, choć grzeszy, może powrócić do Boga. Szatan takiego powrotu nie ma. Stał się najbardziej zaciekłym, zajadliwym wrogiem ludzkości.
Dlatego wraz z pojawieniem się szatana powstaje Michał Archanioł. Ten, którego imię i okrzyk oznacza któż jak Bóg. Ten, który w momencie próby anielskiej i upadku aniołów pozostaje wierny i staje się wodzem zastępów niebieskich. Michał Archanioł, który staje się również opiekunem Kościoła. Dlatego po każdej mszy świętej, przynajmniej u nas w diecezji Bridgeport, wołamy do Michała Archanioła, aby nas bronił, aby nas ochraniał, aby nas wspomagał. Aniołowie towarzyszą Panu Jezusowi w czasie Jego działalności. W sposób szczególny anioł przychodzi do Jezusa w Ogrójcu, aby Go pocieszać przed męką. Aniołowie zwiastują zmartwychwstanie Pańskie. To oni siedzą przy pustym grobie i to ich spotykają niewiasty w poranek zmartwychwstania. Aniołowie towarzyszą również apostołom w ich działalności, młodemu Kościołowi, wzmacniając go, uwalniając apostołów, towarzysząc im. Wreszcie widzimy aniołów w tej ostatniej scenie z Apokalipsy, którą wysłuchaliśmy dzisiaj w drugim czytaniu. Ostatnia, która była jakby pierwszą, bo Apokalipsa, czyli ostatnia księga objawienia świętego Jana, ukazuje nam wiele rzeczy, które było, jak również i te, które nadejdą. A zatem wierzymy, że aniołowie powrócą przy przyjściu ponownym Chrystusa. I wtedy, kochani, całym naszym życiem zdamy sprawę przed Panem Bogiem, gdzie chcemy iść. Czy do aniołów, czy do szatanów. Byśmy wszyscy spotkali się u aniołów. Albowiem Bóg nie oszczędza niczego dla zbawienia człowieka. Przecież dał nam swojego własnego Syna. Już nie tylko jak w Starym Testamencie Bóg wysyła aniołów. Księga Nowotestamentalna, list do Hebrajczyków rozpoczyna się niezwykle ważnymi słowami. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał Bóg do ojców naszych przez proroków, a w tych ostatecznych czasach przemówił do nas przez Syna.
Kochani, tu już więcej niż anioł, więcej niż Matka Boża, tu sam Syn Boży, który, jak wiemy, odchodząc pozostawia nam pamiątkę swej męki, Mysterium Fidei, pamiątkę naszej wiary. Najświętsza ofiara, msza święta, staje się miejscem szczególnej obecności Bożej i również szczególnej obecności aniołów. Jeżeli jest w nas jakakolwiek cześć dla aniołów, a nie może jej nie być, bo jesteśmy w anielskiej parafii, powinniśmy wiedzieć, że ten moment naszego życia, ten czas i ta przestrzeń, którym jest Najświętsza Ofiara Mszy Świętej, jest naszym spotkaniem z aniołami. Od samego początku aniołowie uczestniczą we mszy świętej. Przynoszą Boże natchnienia podczas słuchania Słowa Bożego, a szczególnie są obecni podczas śpiewu Sanctus, Święty. To są słowa, które podyktowali nam aniołowie. Ani chwała na wysokości Bogu, ani święty, święty, święty Pan Bóg zastępów nie są słowami ludzkimi. Myśmy nauczyli się ich od aniołów. Księga proroka Izajasza w bardzo konkretny sposób opisuje liturgię anielską, kiedy serafini rozpaleni ogniem miłości, jak żywe pochodnie płoną przed tronem Bożym, o którym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, i śpiewają święty, święty, święty Pan Bóg zastępów. Kochani, długo by mówić jeszcze o aniołach, szczególnie dla kogoś, kto jest fascynatem tego tematu, ale poprzestańmy dziś na uroczystości Michała Archanioła przy wezwaniu tych świętych opiekunów. Rafał, który opiekował się Tobiaszem i jest tym, który leczy chorych. Gabriel, który był posłańcem i przyniósł najważniejsze wiadomości do Matki Bożej, do Józefa. I wreszcie Michał, który jest opiekunem Kościoła, wodzem zastępów niebieskich i naszym patronem. Niech będą nam przewodnikami. Pamiętajmy, w naszym życiu być jak aniołowie znaczy nie spuszczać swego wzroku z Pana Boga. Chodzi tu oczywiście o wzrok serca, o wzrok duszy. Święty Antoni, nasz piękny, wspaniały przyjaciel, pisze w swoim kazaniu, że Okiem duszy jest nasza wiara. To, czego nawet nie widzimy zwykłym okiem, widzimy wzrokiem duszy. Być jak aniołowie w dzisiejszym świecie, to żyć tu, nie uciekać od tego życia, ale wpatrywać się okiem duszy w Boga. Wtedy będziemy dokonywali dobrych wyborów. W momentach pokus, w momentach trudnych prób przyzywajmy Michała Archanioła. Modlitwa, którą odmawiamy na koniec Najświętszej Ofiary, jest modlitwą o wielkiej mocy. Modlitwą, która została Kościołowi dana dla obrony. Zechciejmy ją często odmawiać, albowiem broni ona nas przed złym duchem, który zawsze chętnie wchodzi do naszego życia, aby nas od Pana Boga oddalać przez nasze niewłaściwe wybory. Demon nie wpędzi cię w potępienie na siłę. Demon będzie kusił. Ty swoimi wyborami podejmujesz decyzję. Dlatego aniołowie stróżowie, dlatego archaniołowie, dlatego nasi opiekunowie. Pamiętajmy o tym. To jest silny siłą Kościoła, siłą Eucharystii, siłą Najświętszego Sakramentu, siłą orędownictwa Matki Najświętszej i pomocy anielskiej. Ten może oprzeć się wszelkim pokusom demona. Albowiem być jak anioł w dzisiejszym świecie, to patrzeć okiem duszy na Pana Boga.